Infokarta, czyli nasz system sygnalizacji, monitoringu nadal funkcjonuje, także zachęcam do korzystania. Tylko przypomnę o tych naszych nowych technologiach, nowych urządzeniach, które mamy od zeszłego sezonu, czyli kolega wspominał wcześniej o pułapkach tych automatycznych, zdalnych. To nadal w tym roku będzie funkcjonowało. Może nawet uda się rozszerzyć sieć tych pułapek, będzie ich więcej po to, żeby ten monitoring był jeszcze dokładniejszy. Jak z nich korzystać? No, zasadę funkcjonowania Darek wcześniej omówił, czyli kamery robią zdjęcia podłogi repowej. To, co się odławia na podłogach repowych, możecie Państwo codziennie przeglądać, zaglądać poprzez zalogowanie się na specjalnej stronie. Takie były lokalizacje w ubiegłym sezonie. Myślę, że w tym roku będą to te same lokalizacje, więc tutaj jest najbliżej Mogielnica, Goliany i Warka. 13 lokalizacji, monitoring trzech gatunków, czyli zwójka bukóweczka, zwójka siatkóweczka i owocówka bukóweczka w jednym sadzie. Tak wygląda, troszkę rozdzielczość tam się zmieniła, bo mój komputer podpiąłem, ale tak wygląda strona, czy ten portal, taka platforma, na której się należy zalogować, zarejestrować, a później zalogować i sprawdzać, jak się odławiają motyle właśnie tych szkodników. Czyli adres, strona to jest itrap-polska.pl. O, tak jak tutaj, itrap-polska.pl i najpierw, jeśli ktoś po raz pierwszy tam zagląda, no to musi się zarejestrować. Klikamy na to, wpisujemy swoje dane, adres mailowy, hasło swoje jakieś sobie wymyślamy i później już za każdym razem klikamy zaloguj się, wpisujemy swoje hasło, mamy dostęp do tych wszystkich danych z tych pułapek. Zachęcam do korzystania z tego systemu. Tak to wygląda w praktyce. Mamy zdjęcie, jedno zdjęcie dziennie jest robione tej właśnie podłogi repowej każdego gatunku z każdej lokalizacji i możemy obserwować tą dynamikę lotu motyli w każdej pułapce. Oczywiście jest też historia, czy możemy sobie przewijać i sprawdzać zdjęcia z poprzednich dni, tak żeby też obserwować, jak to się zmieniało. Na tej stronie my zamieszczamy zalecenia czy komentarze w danej chwili, kiedy coś się dzieje, jest wzmożony lot danego gatunku w danej pułapce, w danej lokalizacji i wskazany jest zabieg akurat w tym miejscu na danego szkodnika.
I druga nowość od zeszłego roku to jest aplikacja na smartfony AgroAlarm, czyli komunikaty w takiej nowej formie, trochę rozszerzonej, ciekawszej, ze zdjęciami, również z dawkami preparatów, czyli bardziej rozszerzona forma tych dotychczasowych SMS-ów, które dostawaliście Państwo na telefony. Tak to wygląda już w telefonie. Oczywiście to mówimy o tych telefonach, o smartfonach, tych dotykowych, tam gdzie mamy większy ten ekran, większy panel i możemy operować w ten sposób. To wygląda już w tej aplikacji. I tutaj, żeby też móc korzystać z tej aplikacji, to też najpierw musimy zainstalować sobie to na swoim telefonie. Wchodzimy na stronę AgroAlarm. Tam jest bezpłatna wersja, którą można pobrać, zainstalować na własnej komórce i korzystać z tego przez cały sezon. Automatycznie wtedy przychodzą komunikaty dla tych, którzy mają wykupioną infokartę. Przychodzą automatycznie na bieżąco świeże zalecenia. Jeśli ktoś nie wykupił infokarty, również może korzystać z tej aplikacji, z tym, że te komunikaty będą już przychodziły z opóźnieniem albo po prostu w okrojonej wersji, czyli nie wszystkie będą dostępne. Także to jest jakby rozszerzenie infokarty w ramach infokarty, ale no musi być ten abonament wykupiony. Jeśli chodzi o maile, to proszę pamiętać też przy wypełnianiu infokarty i wpisywaniu swoich danych, żeby również zamieszczać tam adres e-mailowy. Każdego roku wysyłamy około 50 maili z komunikatami, czyli nasz system sygnalizacji doradztwa to nie tylko SMS-y, nie tylko AgroAlarm, ale również maile, także zachęcam. Tutaj możemy już więcej informacji Państwu podać z dawkami, mieszaniny. To na pewno jest szersza, obszerniejsza forma komunikacji z Państwem. Niestety nie udało nam się i nie dotarł na czas nowy numer, pierwszy numer tegoroczny naszego magazynu firmowego, Doradca Sadowniczy. Jest jeszcze w drukarni, ale niebawem będzie, także dostaniecie Państwo pocztą pierwszy numer Doradcy Sadowniczego, także zachęcam również do lektury.